Cześć kochani. E, dlaczego uważam, że Księga Objawienia Jana była napisana przed rokiem siedemdziesiątym, czyli przed zburzeniem Jerozolimy? E, ponieważ, e, no właśnie, można by zapytać, a dlaczego ktoś może uważać inaczej? Dlaczego e, czasami w naszych Bibliach e, wydawca e, pisze, że daje taką notatkę na początku, że Księga Objawienia była napisana w dziewięćdziesiątym piątym roku, czyli dwadzieścia pięć lat po zburzeniu Jerozolimy. E, temat jest o tyle ważny, bo jeśli Księga Objawienia była napisana dwadzieścia pięć lat po zburzeniu Jerozolimy za cesarza Domicjana, no to wtedy rzeczywiście może, może ta księga dotyczy naszej przyszłości. Ta księga dotyczy wtedy e, czegoś, co ma dopiero nadejść. Natomiast jeśli Księga Objawienia byłaby pisana przed zburzeniem Jerozolimy, tuż przed, czyli e, za czasów Nerona na przykład, gdy było największe prześladowanie chrześcijan, no to wtedy te wydarzenia, które opisane są w Księdze Objawienia, a które miały stać się niebawem, czas bowiem był bliski, no, można by wtedy rozważać, że Księga Objawienia dotyczyła właśnie zburzenia Jerozolimy, spalenia świątyni i osądu nad odstępczym Izraelem, co wynikało z Księgi Prawa, co wynikało z Księgi Powtórzonego Prawa z dwudziestego ósmego rozdziału do trzydziestego drugiego, z Księgi Kapłańskiej dwudziestego szóstego rozdziału. Więc, kochani, rozważmy kilka, e, kilka takich opcji e, czy argumentów, dla których ja tutaj na tym kanale e, i, i jeszcze jest kilku braci w Polsce czy sióstr, które, którzy myślą podobnie, którzy widzą te rzeczy podobnie i mam nadzieję, że po prostu wiedza i nauka wygra z uprzedzeniami. Dlaczego właśnie mówię, że Księga Objawienia dotyczyła zburzenia Jerozolimy i jakie są na to dowody? Po pierwsze, Kodeks Syryjski to był pierwszy taki zbiór, chronologicznie pierwszy powstały pełny zbiór Nowego Testamentu. Kodeks Syryjski, The Syriac Codex. I ten kodeks syryjski zawierał notatki do każdych ksiąg, podając, kiedy dana księga była spisana. I ten kodeks syryjski z czwartego wieku podaje, że Księga Objawienia była napisana przez Jana za e, czasów, e, gdy przebywał na wyspie Patmos, zesłany tam przez Nerona. A Neron, wiemy e, z historii, e, panował w latach pięćdziesiąt cztery do sześćdziesiąt osiem e, naszej ery, czyli tuż przed zburzeniem Jerozolimy, tuż przed, już, już pod koniec e, też jego panowania wybuchła wojna żydowska.
Ale e, to jeszcze się działo tuż przed zburzeniem Jerozolimy. To jest taki pierwszy argument. Po drugie, e, czyli ten kodeks syryjski, e, jako pierwszy, który w ogóle był e, w historii chrześcijaństwa. Po drugie, część ojców Kościoła, którzy, e, którzy e, no, byli takimi myślicielami chrześcijańskimi, apologetami w trzecim i czwartym wieku, część z nich, nie wszyscy, ale część z nich uważała, tak jak Euzebiusz czy Orygenes, że Księga Objawienia wypełniła się właśnie w roku siedemdziesiątym, czyli opisuje odstępczą Jerozolimę, ten wielki Babilon, fałszywy prorok, ta wielka nierządnica. To właśnie była ta odstępcza Jerozolima, te siły militarne połączone z władzami duchowymi odstępczego judaizmu, który prześladował chrześcijan. To jest drugi argument, powiedzmy, czyli ci ojcowie Kościoła. Ale to są tylko jak na razie zewnętrzne argumenty. Jakie są wewnętrzne dowody na to, że Księga Objawienia była pisana przed zburzeniem Jerozolimy? Po pierwsze, w, w Księdze, w Księdze Objawienia w jedenastym rozdziale anioł pole, polecił spisać, zmierzyć Janowi świątynię. I w drugim wersecie anioł mówi, ale nie mierz e, przedsionka pogan, dlatego że ta świątynia będzie deptana przez pogan właśnie, przez czterdzieści dwa miesiące, przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni, czyli czas, czasy i połowę czasu, czyli trzy i pół roku. Tyle zresztą trwała wojna żydowska, trzy i pół roku. I teraz do siedemdziesiątego roku, do spalenia świątyni w sierpniu w roku siedemdziesiątym. I teraz, kochani, czyli anioł mówi, żeby nie mierzyć, nie mierzyć tego przedsionka pogan, czyli ten przedsionek pogan jest uwzględniony w tej świątyni. Teraz, kochani, przedsionek pogan po pierwsze nie może istnieć w niebie, bo w niebie nie ma pogan i nie, poganie nie mogą deptać w niebie e, świątyni, więc e, nie jest to opis przyszłej świątyni niebiańskiej, czy w ogóle jakiejś w ogóle niebiańskiej świątyni. Nie jest to też opis e, świątyni Salomona, dlatego że w świątyni, którą wybudował Salomon, nie było przedsionka pogan, ale Salomon modlił się, żeby każdy e, przybysz był mile widziany w świątyni i każdy mógł złożyć ofiary. O to się modlił Salomon. Ale Żydzi później, gdy była już postawiona druga świątynia po powrocie z niewoli babilońskiej, e, postawili mur. Postawili mur między, zwłaszcza to już, to już było za czasów Heroda, postawili mur, który oddzielał właśnie Żydów od nieżydów i był wyznaczony dziedziniec pogan. Jeśli ktoś by wszedł z pogan właśnie na dziedziniec tylko dla Żydów, mógł być ukamienowany. Był specjalny napis. To był mur wrogości. Paweł nazwał to murem wrogości i że Chrystus poprzez swój krzyż zniósł ten mur wrogości. Oczywiście ten mur fizycznie wtedy jeszcze stał, Chrystus zniósł go w sposób duchowy na krzyżu, gdy uśmiercił w sobie naszego starego człowieka, zbuntowanego człowieka, a wzbudził z martwych nowego duchowego człowieka. I Paweł mówi, że nie ma już Żyda i nie Żyda, tylko wszyscy są no, przez wiarę w Jezusa nowym stworzeniem, nowym człowiekiem. I ostatecznie również ten fizyczny mur został zniszczony, gdy upadła świątynia i została zniszczona, spalona doszczętnie przez ogień, co było ewenementem, dlatego że to był cud, jak ósmy cud świata. Świątynia Heroda, uczniowie podziwiali kamienie wysadzane szlachetnymi kamieniami, złotem i tak dalej, z datków Żydów. Więc był to ogromny, ogromny kompleks, dużo większy niż świątynia Salomona. I, i Pan Jezus powiedział, widzicie to wszystko, nie zostanie tu kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Więc ta ściana płaczu, tak zwana dzisiejsza, to jest tylko według archeologów już potwierdzona informacja, że jest to jedynie fragment muru obronnego, muru obronnego, nie świątyni, ale muru obronnego Fort Antonia. To była taka przybudówka do muru. Nawet nie mur, ale przybudówka do muru. Dobrze. Czyli mamy właśnie Księgę Objawienia, jedenasty rozdział, a więc Jan miał zmierzyć przedsionek pogan, w ty, nie mierzyć tego przedsionku pogan, ale ten przedsionek pogan był, czyli była to świątynia wzniesiona czy u, udoskonalona przez Heroda i była nazwana drugą świątynią, bo wzniesiona po powrocie z niewoli babilońskiej przez Zorobabela i kapłana Jozuego, który odrestaurował kapłaństwo w tamtej świątyni. Kolejny argument to siedemnasty rozdział Księgi Objawienia, bo tam Jan pisze, że było pięciu królów, jeden jest, a ten, który przyjdzie, będzie panował bardzo krótko. I rzeczywiście tak, tak było, dlatego że pięciu królów pierwszych, czyli pierwszych pięciu cesarzy, właśnie to, to możemy zacząć od Oktawiana Augusta, cesarz August, później Tyberiusz za czasów Pana Jezusa, potem był po Tyberiuszu Kaligula, bardzo okrutny, prześladowca chrześcijan, potem Klaudiusz, to mamy czterech. Potem był, jejku, <laughs> chyba kogoś pominąłem, przepraszam, przepraszam, jeśli kogoś pominąłem. W każdym razie szóstym królem, e, pamiętałem, ale wyleciało mi z głowy. Szóstym królem właśnie był Neron, szóstym cesarzem był Neron, a po nim, e, po nim miał być Galba. Po nim miał być Galba i rzeczywiście ten Galba, e, czyli siódmy król, no on miał panować e, bardzo krótko i w tym roku, w tym jednym roku było trzech różnych cesarzy, aż potem e, na tronie zasiadł Wespazjan, który doprowadził do końca zniszczenie Jerozolimy poprzez wysłanie swojego syna Tytusa z wojskami, z wojskami rzymskimi przeciwko zbuntowanej Jerozolimie. Więc zobaczcie, mamy tutaj kolejne potwierdzenie, że gdy Jan mówi, że było pięciu królów, jeden jest, a, a ten, co po nim przyjdzie, to, to będzie tylko na chwilę. Tak rzeczywiście było, bo wtedy właśnie tym królem, cesarzem był Neron. I kochani, nie za, Domini- nie za Domicjana w dziewięćdziesiątym piątym roku, ale za Nerona w sześćdziesiątych latach, wtedy były największe prześladowania chrześcijan. No bo który cesarz z chrześcijan robił żywe pochodnie, żeby mu oświetlały e, ogrody? No właśnie Neron. Który cesarz rzucał chrześcijan lwom na pożarcie, dzieci, starców, kobiety? Właśnie Neron. Który cesarz podpalił Rzym, bo chciał zobaczyć piękne widowisko i zrzucił winę na chrześcijan? Właśnie Neron. A dlaczego to zrobił? Pod wpływem odstępczej Jerozolimy, pod wpływem tych zbuntowanych judaistycznych Żydów, którzy byli przeciwni swoim własnym rodakom, którzy prześladowali chrześcijan i gdyby Pan Jezus nie swoim powrotem nie dokonał tego, tego zniszczenia Jerozolimy, chociaż to nie Jezus zniszczył Jerozolimę, tylko zrobili to Rzymianie. My wiemy, że Bóg nie ma nic, Bóg nie niszczy. My nie wierzymy w Boga Shivę, który jedną ręką tworzy, a drugą niszczy. Ale to jest taki hebraizm, hebrajski język, czyli że, że ostatecznie Bóg nad wszystkim ma władzę, ma kontrolę i Bóg ostrzegał, żeby nie wracać do świątyni. Chrystus ostrzegał, nie wracajcie do świątyni, bo będzie tam ostatecznie, e, ostatecznie będzie tam e, zniszczenie i wszystko spłonie w ogniu. Wszystkie elementy, czyli niebo i ziemia, czyli świątynia wraz e, z Jerozolimą spłoną w ogniu. Więc, e, kochani, e, to są, e, to są te przykłady pokazujące, że, e, że Księga Objawienia była pisana przed zburzeniem Jerozolimy. Byłoby dość dziwne, że Księga Objawienia powstałaby po zburzeniu Jerozolimy i ani słowem Jan nie, nie zająknąłby się nad tym, że, że Jerozolima miałaby w ogóle nie być zniszczona. Musiał o tym wspomnieć. I wspomniał, tylko że dla niego była to przyszłość, bo żył tuż przed i pisał to tuż przed rokiem siedemdziesiątym. Także, kochani, zobaczcie, są wewnętrzne poszlaki, tylko może nigdy na to w ten sposób nie patrzyliśmy. Kolejna, kolejna, może już tak na koniec, żeby nie przedłużać, kolejna informacja. Mianowicie pod koniec, w ostatnim rozdziale, dwudziestym drugim Księgi Objawienia, anioł mówi do Jana: nie pieczętuj słów tej księgi. Nie pieczętuj słów tej księgi, bo bo jest, bo czas jest bliski wykonania tych wszystkich rzeczy. Więc Jan miał nie pieczętować słów tej księgi. W odróżnieniu do proroka Daniela, któremu Jan powiedział: zapieczętuj słowa tej księgi, bo ty umrzesz. Zejdziesz do Szeolu, spoczniesz razem ze swoimi przodkami, a te rzeczy są na przyszłe, na przyszłe czasy. Czyli zapieczętowanie księgi oznaczało czasy przyszłe i że prorok miał nie dożyć, ten piszący miał nie dożyć tych czasów. A jeśli Jan y, słyszy od anioła, że ma nie pieczętować słowa tej księgi, to znaczy, że te słowa miały się wypełnić, czyli proroctwo o właśnie tym objawieniu Chrystusa, pojawieniu się Chrystusa z nieba, ale w takim może innym sensie niż my do tej pory myśleliśmy, czyli żeby wyzwolić Kościół z, ze szponów odstępczej Jerozolimy, która ich prześladowała, która nie pozwalała im głosić poganom. To właśnie był sens, kochani, to był sens właśnie Księgi Objawienia. Księga Objawienia, żeby Chrystus się objawił i wyzwolił tych, którzy w Nim pokładali nadzieję. Kochani, przemyślcie to sobie. E, Jedynym argumentem za tym, że Księga Objawienia miałaby być napisana po zburzeniu Jerozolimy, czyli powiedzmy za Domicjana, to też jest data troszeczkę, czy w ogóle dlaczego akurat Domicjana, a nie jakiegoś innego cesarza. Ta infor- tę informację warto zbadać, bo jedynym tutaj, jedyną poszlaką jest wątpliwe takie zdanie o wątpliwej treści ojca Kościoła Ireneusza, który być może albo on przekręcił e, imię cesarza, bo Neron to jest Lucjusz Domicjusz, a on powiedział o Domicjanie lub o Domicjuszu, bo być może skrybowie, którzy tłumaczyli go e, e, z greki e, na łacinę, e, oni, oni być może do, dokonali tego, tego błędu, że napisali, że za, Domic- za Domicjana, tymczasem Ireneusz mógł mieć na myśli Domicjusza. Ale nawet jeśli Ireneusz pisał o Domicjanie, to pamiętajmy, że Ireneusz, ten ojciec Kościoła tak zwany, wprowadził podział na kler i laikat. On wprowadził masę różnych takich dziwactw do chrześcijaństwa. Co więcej, twierdził, że Pan Jezus został ukrzyżowany w wieku pięćdziesięciu lat. Czyli on generalnie z matematyką był troszeczkę na bakier, miał jakąś pomieszaną chronologię, więc nie możemy na, na tej podstawie twierdzić, że Księga Objawienia wtedy była napisana. W dodatku nie wiadomo, czy on mówił o Księdze Objawienia, czy o samym apostole Janie. Bo to, to zdanie jest też bardzo wątpliwe, gdzie ktoś cytuje Ireneusza, który cytuje kogoś tam, bo, bo, bo znał e, Polikarpa, rzekomego ucznia Jana. Także kochani, e, czy Polikarp mówił o Janie, czy Polikarp mówił o, e, o, o Księdze Objawienia, to do tego nie dojdziemy. Po prostu musimy patrzeć, Biblię interpretować Biblią. Także rozważcie proszę te argumenty, które podałem i dlaczego w ogóle się tym zajmuję. Kochani, żeby Chrystus stał się rzeczywistością w nas, żebyśmy dopuścili w końcu, przez, żebyśmy Go dopuścili do, do głosu, żeby, żeby rzeczywistość Chrystusa w nas naprawdę nam zajaśniała. Żebyśmy w kościołach już nie zakładali zasłony na oczy naszego serca, żebyśmy przyjęli, e, przyjęli objawienie Chrystusa, żebyśmy przyjęli Jego zbawienie i żebyśmy mieli pewność i odpoczynek w Nim, a nie po prostu byli w rozkroku między Starym a Nowym Przymierzem. Na razie tyle. Pozdrawiam, kochani, z, Żur- z Żurawińca w Poznaniu. Trzymajcie się ciepło, ściskam was i e, Chrystus w nas, objawienie Bożej chwały. Pozdrawiam.